A w dzisiejszym odcinku H D R. H D R dziesięć plus na Samsungu Galaxy S dwadzieścia jeden Fan Edition, który działa tylko i wyłącznie w trzydziestu klatkach na sekundę i tylko z tylnej kamery. Przednia jest nieobsługiwana. Zrobię oddzielne wideo, dlatego że no chciałbym, żeby to zadziałało na YouTubie w H D R-ze. Nie będziemy nic robić z tymi plikami. Bezpośrednio je wyślemy na YouTube'a i zobaczymy, czy YouTube obsługuje H D R plus, H D R dziesięć plus. No powinien, jeśli nie, no to trudno. Piękne cienie tutaj mamy. Szeroki kąt jest obsługiwalny. Telefoto mam wrażenie, że też. Nie sprawdzałem, ale jeden iks na pewno. Telefoto pięknie. Ale trzęsie, prawda, że trzęsie, że stabilizacja w tym smartfonie nie jest tak dobra jak w regularnej Galaxy S dwadzieścia jeden. Ok. Słońce nam troszeczkę tutaj przycięło. Szkoda, że nie ma w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To jest jakaś tam e, strata, bo byłoby fajnie. I też przednia kamera nie, nie działa, jeśli chodzi o... Dlatego nie chcę przełączać z tego względu, że może mi wyciąć ten H D R. Miejmy nadzieję, że on będzie działał, że to wideo będzie właśnie w H D R-ze. Żeby zobaczyć H D R, musimy mieć też telewizor, który obsługuje H D R lub monitor, lub telefon. Większość tych nowych smartfonów obsługuje H D R dziesięć. Ale jest zimno. Ja pierdzielę, jaki jest mróz. Moja ręka już odpada mi. Palce, ja już nie, już, już pieką palce. H D R, o proszę bardzo. Uff. Jest grubo. Dobra. Piękny wieżowiec. Idziemy w tą stronę. O, Patriot. No i co ja ci mogę powiedzieć? Jakość wideo w pięknym słoneczku jest bardzo dobra. To jest na szerokim. Weźmy na jeden iks. O, teraz będzie jeszcze ładniej. Szeroki ma niskie światło. Hmm. Autofokusu nie ma co sprawdzać, bo wiadomo, że nie ma. No i tak ostatecznie, jeśli chodzi o ten smartfon, to jednak jest rozczarowanie. W tych pieniążkach, o, chodzi o kamerę, mówię. Bateria trzyma spoko, ale no nie ma szału jakiegoś wielkiego. Ale powiem wam, że przycina się, serio się przycina, nie wiem czego. Rozłącza mi Wi-Fi, nie wiem czego, to jest nowy smartfon, na którym jest prawie nic nie zainstalowane, bo po co?
Mam pięć innych. I na najnowszy firmware to nie jest nowy telefon, żeby jakiś świeży firmware. Ten telefon już chwilę jest parę miesięcy na rynku. To jest dwadzieścia jeden, nie jest dwadzieścia dwa. No i trochę taka... No tak średnio muszę ci powiedzieć, bo na przykład to Wi-Fi, grasz sobie w grę Call of Duty, tak jak ja, i nagle jeb, wy-, wywala cię z serwera. Co się stało? Rozłączenie Wi-Fi, ale czemu? Nie wiadomo. Także... No żeton. Za to ma fajne mikrofony. Ja takich nie mam w Samsungu Galaxy S dwadzieścia jeden regularnym. Chyba muszę go oddać na serwis, bo mam wrażenie, że coś się z mikrofonami stało. I niech go robią, jeszcze jest na gwarancji. Chyba że powiedzą, że jest wszystko dobrze, no to według mnie jest zbyt cicho. Jaka jest tempera-, jaka jest ta na Shellu? Kurwa, patrz ile kosztuje diesel, osiem trzydzieści. Ale miga, nie? H-, H D R. Przynajmniej miga na ekranie, na tym co ja, co ja patrzę, czyli na telefonie. Uff. No i chyba tyle dzisiaj, kochani. Historia prawdziwa. Człowiek H D R zakończył swoją, swój taki wysyp w H D R-ze. Co to mamy? Badania wykonane par... Przepraszam. Badania wykonane parę lat temu w U S A pokazują, że pięćdziesiąt procent małżeństw cywilnych kończy się rozwodem. Małżeństwa sakramentalne rozpada się trzydzieści trzy procent. W przypadku kościelnych małżeństw, którzy chcą roz-, Ale kto to spo-, sponsoruje takie rzeczy? Że wśród małżeństw kościelnych? A, ja wiem. Hmm, może i tak jest. Nie wiem. Tu jest znak stop. No to tyle dla ciebie, kochani. Historia prawdziwa. Człowiek H D R dziesięć. Sprawdź, czy masz H D R dziesięć do-, dostępny i spróbuj, czy działa. Ja też spróbuję.